Witajcie. <laughs> Tak, też jesteśmy w live'ie. Jest parę osób, która chętnie zagląda na stronę turecką, chętnie słucha tego, czym się tutaj dzielimy, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby się dzielić tym dalej. No i jesteśmy. Trudno, żebym nie zaczął od tego, że mieliśmy tutaj wieczór chwały.
Oczywiście po tym wieczorze jeszcze były spotkania, które prowadziła Beatka. Ale jeśli chodzi o coś szumnego, internetowego, to ostatni live był trzy tygodnie temu. To już będzie jakoś tak.
Tak, to było ubiegłe.
I rzeczywiście to był bardzo fajny czas. Bardzo mocno wsparł nas Kościół w Kole.
Za co mu bardzo dziękujemy.
Co my byśmy bez nich zrobili, ale też zespół, który tutaj uczestniczył, czyli Klucz Dawida i ta ekipa z Warszawy, z okolic Warszawy, byli bardzo pobłogosławieni atmosferą, bo jednak w czasie takiego wydarzenia uwalnia się wiele chwały i oni mieli dużo radości z tego, co tutaj przeżyli. Oni jakby nie rozbierają tak kwestii statystycznie, jak wiele osób było z Turku, który był docelowym miejscem, ile osób z zewnątrz. Po prostu był kościół, było miejsce, byli ludzie. I tak, i to jest, to jest pięk, piękne miejsce. Piękne miejsce, czyli przebywanie w Bożej obecności, służenie Panu i tak dalej. No to, to jedna informacja, czy jakby nawiązanie ważne, duże przeżycie dla nas, jak dla Kościoła w Turku to wielkie. I cieszymy się z tego, co się udało zrobić. Zawsze można mówić sobie, że mogli być ci, mogli być tamci, mogło być więcej. To, to po prostu nie ma sensu. Kiedy jesteśmy już po fakcie, możemy jedynie zastanawiać się, co zrobimy następnym razem, ale trzeba w tym momencie brać to, co się udało z tego wyciągnąć. Kolejna rzecz, o której warto powiedzieć, to, że nadchodzi nasze regionalne wydarzenie. Nie jest ono największe ani w Polsce, ani w Europie, ani na świecie, ale dla nas jest duże, czyli konferencja w Kutnie. Jeżeli jesteście w stanie zaprojektować swój czas, pierwszy, trzeci maja, to będzie fantastycznie, będzie miło, byśmy mogli być zsynchronizowani z tym wydarzeniem. Więc gorąco i serdecznie zapraszam na, na wydarzenie konferencyjne w Kutnie. No i będziemy mieli jakichś gości po raz pierwszy, niektórych po raz trzydziesty pierwszy. Różnie będzie. Mam nadzieję, że uda się Wam dotrzeć, aby. I co jeszcze? W Sieradzu też mieliśmy bardzo fajne wydarzenie z pastorstwem z Radomia. Z kościoła, który przynajmniej ja osobiście uznaję za taki mocno przebudzeniowy, z takim przytupem, z rozmachem i, i, i tacy fajnie otwarci są ci ludzie. Miałem okazję ich odwiedzić. No i oni odwiedzili nas w Sieradzu i to, to było też takie bardzo fajne.
No tyle z naszych przeżyć. Jeśli chodzi o słowo, którym chcę się podzielić, w dalszym ciągu trzymam się gdzieś w okolicach nauczania o uświęceniu, ale dzisiaj bardziej chcę to nauczanie prze, przekoncentrować, czy jak to powiedzieć poprawnie, na uświęcenie, które przekłada się na sprawowanie służby pańskiej. Bo do tej pory, kiedy mówiłem o uświęceniu, to oczywiście były to ważne fundamenty i o uświęceniu można mówić z każdej strony, przeznaczony do celu, no ale do jakiego celu? No przede wszystkim naszym celem jest Pan, uświęcony, czyli oddzielony od bagna, świata, szatana, grzechu i tak dalej, et cetera, dla Pana. Ale w tym uświęceniu są różne aspekty, no więc ten najważniejszy już mamy omówiony, Boża obecność, wspinam się na górę Pana. Pamiętacie ten obraz Mojżesza, który gdy wchodził i, i reprezentował Izraela, Bóg mówi, niech ten Izrael będzie przez ileś tam dni oddzielony od różnych śmieci, brudów i takich tam rzeczy, które się Panu nie podobają, aby jego obecność się potężnie zamanifestowała. Ale teraz przejdźmy do takiego nowotestamentowego konsensusu, czyli takiej praktyki typu ty jesteś tu i teraz. Ty masz swoje życie, rodzinę, pracę, dom. Co ty robisz? Jak to się ma do ciebie? I oczywiście najważniejsze jest to, że ty należysz do Jezusa i żyjesz tym faktem, że należysz do Jezusa. I to jest to uświęcenie takie absolutnie centralne. No ale to oznacza, że ty masz numer jeden w swoim sercu, którym jest Bóg, żyjesz dla Niego, Jemu dedykujesz. I co dalej? Oczywiście dalej to wstajesz po modlitwie i idziesz do roboty na przykład, albo idziesz do szkoły, czy tam studia mamy, albo przyjdziemy na społeczność, no, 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 no i co dalej? To uświęcenie ma wiele aspektów. Jeden z nich, który chcę dzisiaj omówić, to jest coś, co ostatnio mi się spodobało, takie nawiązanie, które też z Jackiem, który często ze mną przyjeżdża tu i tam ostatnie miesiące, tak to się jego życie odmieniło, że stało się tak, że ma tego czasu w jakiś sposób więcej, zmieniły się bardzo okoliczności, więc jeździ ze mną. Dziś akurat jest jeszcze chory, bo się zaraził ode mnie. <laughs> Ja już wyzdrowiałem, on jeszcze nie. A i tak żeśmy ostatnio roz, rozmawiali o różnych takich wydarzeniach. Na przykład byliśmy w Turku. Cały dzień żeśmy tutaj przygotowywali ten wieczór chwały i potem jeszcze długo, długo to zwijaliśmy. Z Beatką zresztą. Potem to samo mieliśmy w Sieradzu. No tyle czasu nas kosztowało to przygotowanie takiej powiedzmy typowo organizacyjnej pracy i potem jeszcze raz tyle zwijania. No i tak już nie pierwszy raz tak to wygląda nasze służenie Panu. I mówi do Niego, Słuchaj, to jest właśnie tak, że właśnie odprawiliśmy służbę pańską. I czy jest coś lepszego, jak odprawiać służbę Panu, przebywając w Jego przedsionkach? Czy jest coś lepszego? Jest jakaś lepsza dola na, na tę chwilę? Co moglibyśmy lepszego robić danego dnia, jak wykonywać dzieła pańskie? To nie od nas zależy, czy to się przyłoży na miliony, jak na ewangelizacji Daniela Kolendy, czy wcześniej Reinharda Bonnke, czy to jest po prostu w naszych warunkach, gdzie tam przyszło trzydzieści osób i jesteśmy zaszczyceni, że taki tłum dotarł w takich sobie oto miasteczkach typu Turek czy Sieradz. Ale, ale o co chodzi? Przyjechaliśmy i to, co robiliśmy, to jakieś statywy, te kable, to jakieś ustawianie czegoś, to jakiś live, tu herbata, kawa. Odprawialiśmy służbę pańską w przedsionkach pańskich. Robiliśmy to, co wiedzieliśmy, że mamy zrobić danego dnia i cóż lepszego można byłoby uczynić. I chodzi o to, że jak zajrzymy do Słowa Bożego, to zobaczymy, że większość ludzi, którzy służyli Panu, którzy byli poświęceni dla Jego spraw, to właściwie to oni w większości robili prozaiczne rzeczy. Nawet wielkie dzieła składają się z, z wielu takich pomniejszych Bożych sług, którzy czynią pewne mniejsze rzeczy, które można powiedzieć, że są jakby ich odprawianiem dzieła pańskiego. W Starym Testamencie to było coś takiego, o czym przeczytamy w Nowym, na przykład Łukasza jeden osiem, a gdy odprawiał służbę kapłańską przed Bogiem w porządku swej zmiany. Czyli wchodzi ten Zachariasz, bo to chyba chodzi o Zachariasza właśnie, do świątyni, ma jakiś tam swój porządek, ma tam swoją zmianę, przychodzi i według zmiany odprawia służbę kapłańską. No tak jak nie, mi się teraz z Turkiem skojarzyło, mamy tutaj ustalony taki porządek kapłański, zmia- pracę zmianową, co piątek na cały rok ustalony, kto kiedy przychodzi i odprawia służbę pańską, tak jak to Zachariasz przyszedł odprawiać służbę pańską, ale zdarzyło się, że wtedy przyszedł anioł do niego z jakimś tam specjalnym objawieniem. Ale on właściwie robił normalną służbę pańską. Albo podoba mi się z Dziejów Apostolskich, z trzynastego rozdziału, drugi werset, Nowy Testament, Kościół, Antiocha, starsi, prorocy, No różni ludzie, wśród starszych. A gdy odprawiali służbę pańską i pościli, rzekł Duch Święty. I tu właśnie podoba mi się bardzo ten tekst. Odprawiali służbę pańską po prostu. Jak oni myśleli? Więc myślę, że to było tak, że kiedy stałeś się święty, czyli poświęcony dla Pana, należysz do Pana, to następnie należy do Niego też twoja jakaś działalność. Pytasz się, Panie, a teraz ja jako Twój sługa, co mam zrobić? Twój sługa pyta, co ma zrobić w ramach odprawiania służby dla Ciebie, no bo jestem święty, czyli oddzielony do Twoich celów, do przedsionków Twoich, a w tych przedsionkach, no kiedyś to składali zwierzęta, albo mieszali tam kadzidło wonne, albo tam krwią baranka coś tam kropili, lampy zapalali, chleby przynosili, kroili, zjadali, wynosili, zmieniali, robili jakieś czynności prozaiczne, które były następstwem tego faktu, że należeli do Boga. I tak samo w Nowym Testamencie. Należymy do Pana, więc odprawiamy jakieś rzeczy, tak? Albo prowadzimy spotkanie, czy tam machamy flagami, albo siedzimy, albo tam coś sprzątamy, coś odkurzamy, kawę robimy, albo no nie wiem, coś robimy. Oni odprawiali służbę pańską i pościli. I akurat w tym czasie rzekł Duch Święty, oddzielcie mi Barnabę do kolejnego zadania, do którego ich powołałem. Teraz to odprawianie służby pańskiej dla Pawła później oznaczało jeżdżenie od narodu do narodu, właściwie chodzenie, pływanie lub na czym on tam najczęściej? Na wielbłądach? Czy chyba na piechotę chodzi? Różnie bywało. W każdym razie, zanim to się stało, po prostu byli sobie tam na miejscu i coś czynili. Ciekawe jest słowo oryginalne, które znajduje się pod tym polskim wyrazem odprawianie służby pańskiej. To oryginalne słowo może wam się źle skojarzyć, albo i dobrze, ja nie wiem. Ale to skojarzenie dzisiejsze y, dzierży na sobie wieki tradycji, więc muszę wam je odtradycjonalizować, bo to jest po prostu słowo liturgia. Greckie słowo, które dosłownie się czyta, nie jestem pewien, czy je dokładnie przeczytam, leiturgeo, od którego oczywiście pochodzi współczesne słowo liturgia, które nabrało takiego bardzo religijnego, sztywnego znaczenia, czyli liturgia, odprawianie jakiegoś porządku wchodzi, no najczęściej to będzie taki tradycyjny kościół tam katolicki, prawosławny czy, czy luterański, no i ma jakiś tam mszalnik, jakiś tam ksiądz, pastor, jakiś bardziej historycznego kościoła, otwiera i leci według punktów i nabożeństwo się zaczyna, wstań, zaśpiewaj, powiedz, <laughs> przeżegnaj, usiądź i, i Jest w tym jakiś porządek, tylko rzeczywiście religijność tego porządku i oschłość żywych, nawróconych chrześcijan oczywiście odstręcza, gdy się nawróciliśmy, zapragnęliśmy życia i nie takiej liturgii, która po prostu zabija ducha. Nie chcemy czegoś takiego, ale jednak chodzi o to, że to słowo bardzo religijne ma swoje korzenie no właśnie w Grece Nowego Testamentu, gdzie tak naprawdę chodzi o sprawowanie służby. I gdyby to słowo teraz odciążyć od brzemienia wieków tradycji religijnej, to to liturgeo by właściwie oznaczało, że mamy jakiś taki porządek nie wynikający z książki, którą musimy teraz otworzyć, ktoś nam kazał w tym i mamy tak właśnie czynić, tylko według porządku, który Duch Święty wnosi do prostego życia naszego indywidualnego czy zborowego. No tak jakby chociażby tutaj w Turku mamy taką liturgię, liturgeo, że spotykamy się w tym momencie w piątek, mamy najpierw pół godziny uwielbienia, przed tym uwielbieniem coś tam się przygotowuje, coś się odprawia, potem słuchamy słowa nauczania albo, albo mojego, albo Juliana, albo Beaty, albo Marysi ostatnio. To jest jakiś taki nasz porządek dwa tysiące dwudziesty szósty, taka nasza liturgia tegoroczna. Od czasu do czasu jakieś wydarzenie gwiazdkowa czy wieczór chwały i, i co potem? Zjemy ciastko, wypijemy kawę, pójdziemy do domu. Ale, ale chodzi o to, że żeby kiedy o tym mówię, żebyśmy sobie wyobrazili, że jest to jakiś porządek, który nie jest oczywiście sztywny. W Kościele Nowego Testamentu porządek czasem się nam przydaje, on jest pewien, na pewien okres nam dany. On ma płynąć, jakby powiedzieć, z duchem nie czasu, tylko Duchem Świętym, który mówi do naszego Kościoła i do naszego serca, jak to ma wyglądać. Pewnie jak zajdą zmiany z napływem nowych osób, to ta nasza liturgia się odmieni, ale na dzień dzisiejszy nasze pytanie jest takie: Panie, oto ja należę do Ciebie, oto mój czas należy do Ciebie, jak ma wyglądać porządek służby, którą odprawiam dla Ciebie? Dodałbym do tego coś, co by wskazywało najpierw na nasze bardzo indywidualne posługiwanie Panu. Ważne, żebyście wiedzieli, że my wszyscy jako kapłaństwo mamy coś do odprawienia. To jest końcówka Hebrajczyków. trzynaście piętnaście powiada, co ty robisz zawsze. Przez Niego więc nieustannie składajmy Bogu ofiarę pochwalną. Ty składasz ofiarę. To jest twój podstawowy porządek życia. Porządek czci. Porządek, który, w którym też uczestniczysz podczas nabożeństwa, czy to jesteś tu, czy gdziekolwiek nie pojedziesz. A następnie myślisz, co będę mógł jeszcze dla Ciebie, Panie, uczynić. No i kończąc, jakby chciałbym, żebyście spróbowali z, jakby zaczerpnąć z tego taką myśl.
Że kiedy masz pewne zadania do zrobienia przed Panem, to to jest twoje odprawianie służby pańskiej. Jakby ta twoje, te twoje liturgeo, do którego Pan cię powołuje, w którym osadza ciebie na ten czas, nie jest to stały porządek, ale na ten czas jakiś jest i ważne, żebyś ty potraktował go jako część twojego uświęcenia. Dlaczego to jest moim zdaniem bardzo ważne uchwycić w taki sposób? Ponieważ wydaje mi się, że wielu chrześcijan potrafi się znudzić tym, co robią. Albo zaniedbać, albo stracić poczucie sensu. Czasami rzeczywiście pewne rzeczy już nie mają sensu, bo się zmieniają okoliczności. No nie, nie zawsze możemy ciągnąć to samo. Kiedyś w Turku nasze liturgeo to było co tydzień wydawanie zupek dla jakichś parę dziesiąt osób, potem dla parunastu, potem dla paru, a potem to straciło sens jakby. Jakiś porządek się zmienił, ale był czas, kiedy odprawialiśmy to. Chodzi o to, żeby kiedy ty dostrzeżesz, że Pan coś ci powierza, żebyś pomyślał, że to nie jest jakaś tam robota do zrobienia, którą trzeba, bo tam oczekują. Mm, to jest złe podejście. Tylko część twojej świętości to służba Panu. Służba, która jest elementem twojego oddzielenia od rzeczy, które byś sobie wtedy robił, bo gdyby nie ta służba, poszedłbyś sobie do kina tam, no nie wiem, na gofry z koleżankami, na pizzy, czy tam, nie wiem, spał. Ale jednak oddzielasz się od czegoś, by odprawić służbę pańską. To odprawienie, ten porządek jest częścią świętości, do której zostałeś powołany. No bo świętość ma praktyczny wymiar, to nie tylko lewitowanie. To nie, może to zbyt ironicznie zabrzmiało, może skasujmy to. Świętość oczywiście po pierwsze to, że należysz do Boga, ale potem ona oznacza, że On oddziela cię do swoich spraw. Tak jak w świątyni kapłani coś robili dla Pana. A więc kiedy oni odprawiali to swoje powołanie, realizowali świętość w jakimś istotnym aspekcie. I teraz, gdy my robimy takie proste czynności, to jest nasz prosty aspekt świętości, bo odprawiamy dla Pana to, do czego nas powołał. I tyle. Kiedy ja wyjadę dzisiaj z Turku, powiem, odprawiłem, tylko nie w sensie, no, odfajkowałem, to tak, bo taki może mieć to pejoratywny sens taki, ale ja tak nie myślę, że odprawiłem ten Turek, uff, mamy to z głowy, na razie w grafiku załatwione, tylko inaczej myślę. Odprawiłem służbę pańską, czyli to nasze nowotestamentowe kapłaństwo. Nie, że ja kapłan, wy świeccy, wy wszyscy jesteście kapłaństwem, tak? Tak to myślimy w Nowym Testamencie.
Tylko to była czynność, do której Bóg mnie dziś powołał i to było moim przywilejem, że przed Panem to sprawowałem. Halleluja. To, czy jest coś lepszego, co dziś mógłbym uczynić? Dzisiaj, piątek, dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Czy coś lepszego mógłbym zrobić, niż wykonać wolę Pana, do której mnie powołał na dzień dzisiejszy? Mógłbym jedynie to zignorować i leżeć w domu, tylko to, to nie byłoby odprawieniem służby, która była na dzień dzisiejszy dla mnie przeznaczona. To było moim powołaniem i lepszego zadania na dzisiaj mój Pan dla mnie nie miał. Więc kiedy ja to zrobiłem, byłem w miejscu uświęcenia, czyli oddzielenia do Jego spraw. W przedsionkach pańskich przebywałem. Mój czas dojazdu tutaj i powrotu jest częścią sprawowania tej służby. Czy coś lepszego można było? Chyba nie. I, i tym właśnie myśleniem chciałem was dzisiaj um, pobłogosławić. Nie wiem, czy słowo zarazić jest właściwe, ale pobłogosławić, wciągnąć was do takiego myślenia nowotestamentowego. trzynaście dwa Dzieje Apostolskie. Odprawiali służbę pańską. Hebrajczyków trzynaście piętnaście. Wszyscy sprawujecie ofiarę pochwalną, ale to jest punkt wyjścia, bo potem jest już ofiara jakiegoś rodzaju służby. I zostańcie z tym myśleniem, więc cokolwiek będziecie czynić dla Pana, czy, czy to wasze chyba wtorkowe spotkanie dla dzieci? Odprawianie służby pańskiej. Czy może jakieś niedzielne spotkanie modlitewne? Jeśli wam się uda je zorganizować, ale jeśli się uda i przyjdziecie, pomyślcie tak. Byliśmy, odprawiliśmy służbę pańską. Nie w sensie odprawiliśmy, odfajkowaliśmy. To była nasza kapłańska służba świętości, czyli przynależności do Pana, oddzielenia od naszego prywatnego życia, które byśmy w tym momencie przebimbali jakoś, czy może nawet pożytecznie spędzili, ale jednak przeznaczyliśmy, by zrobić coś, o czym wiedzieliśmy, że nasz Pan tego chciał. I, i właściwie chwała Królestwa Bożego składa się z tych malutkich rzeczy. Bądźmy w tym wierni, bądźmy w tym święci, uświęcajcie się w tych sprawach dla Pana dalej, a jest powiedziane, że uczynki wasze idą za wami, Jego nagroda idzie za nim, kiedyś to się spotka razem, będzie pięknie, ale nawet nie, nie chodzi o nagrodę, chodzi o to, że jesteśmy Jego i, i w związku z tym pięknie jest Jemu służyć. I niech was Bóg błogosławi, niech to w waszych sercach pozostanie. I teraz wyjdę z live'a, żegnamy live'owiczów, jeśli są z nami.